Meghan Markle, niegdyś ulubienica mediów, znów znalazła się na pierwszych stronach tabloidów, choć tym razem w kontekście mniej pochlebnym. Informacje pochodzące od osób, które współpracowały z nią na przestrzeni lat, rzucają nowe światło na jej postać. Jak twierdzą źródła, jej wejście do rodziny królewskiej miało być marzeniem o blichtrze, sławie i uwielbieniu, lecz rzeczywistość szybko zweryfikowała te oczekiwania. Zdaniem zagranicznej prasy, Meghan, będąc żoną księcia Harry'ego, nie zyskała sympatii publiczności, co doprowadziło do serii niezręcznych sytuacji i kontrowersji medialnych. W konsekwencji para postanowiła opuścić Wielką Brytanię i przenieść się do Stanów Zjednoczonych. Tam jednak, pomimo początkowego zainteresowania, ich popularność również wydaje się słabnąć, szczególnie po serii emocjonalnych wywiadów. Obecnie czterdziestoczteroletnia Meghan zajmuje się sprzedażą przetworów, co stanowi znaczącą zmianę w jej karierze. Osoby, które pracowały z Meghan, ujawniają jej mniej znane oblicze, które zdaniem wielu odbiega od publicznego wizerunku. Opinie te mogą wpłynąć na sposób, w jaki była aktorka jest postrzegana zarówno w Hollywood, jak i na świecie. Czy te nowe informacje zaszkodzą jej dalszej działalności, czy też zostaną przyjęte z pewną dozą sceptycyzmu, pozostaje kwestią otwartą. Meghan Markle, znana z bycia postacią kontrowersyjną, ponownie znajduje się w centrum skandalu medialnego, jak donosi Hollywood Reporter. Portal zebrał wypowiedzi pracowników, którzy współpracowali z żoną księcia Harry'ego, rysując obraz osoby wymagającej i trudnej w relacjach zawodowych. Z relacji wynika, że Meghan, pomimo swojego doświadczenia medialnego, często znajduje się w centrum konfliktów, co sprzyja jej obrazowi złośliwej księżnej. Pracownicy opisują ją jako osobę, która uwielbia być w centrum uwagi, co czasami osiąga kosztem innych. Dodatkowo, jej zachowanie, w tym wysyłanie maili o piątej rano, przyczyniło się do narastania negatywnych opinii wśród zespołu. Informacje te rzucają nowe światło na jej postać, szczególnie w kontekście jej przeszłych ról, jak chociażby sympatycznej Rachel z serialu Suits. Opowieści o jej humorach, dąsach, a także traktowaniu innych z góry zdają się być w sprzeczności z jej publicznym wizerunkiem. Cytowany przez portal Informator twierdzi, że Meghan jest nieustępliwa, a jej postawa może wpłynąć na dalszą karierę medialną i publiczne postrzeganie. Skutki tych doniesień mogą być długotrwałe, zarówno dla jej relacji zawodowych, jak i dla ogólnego wizerunku, który próbuje kreować w mediach i życiu publicznym.